Siema.
To nasz pierwszy dzień w pracy.
Siema, siema, ziomeczki, z tej strony Wojan. Dzisiaj nagrywamy Grimace Shake.
Kupiłem hamburgera.
Prawda?
Cicho, musimy wziąć ten order. Ja wezmę order i dobra, co chce ten?
Ja ci podam.
Food number two. Proszę wziąć food number two, food number two.
Grałem kiedyś. To jest mega fajna gierka. Proszę, food number.
Mam jedzenie dwa. Proszę, dobra.
Ja wezmę od razu jedynkę, dwójkę.
Okej.
Wiem, że się nie da.
O, wiadomości.
O nie.
Ale to ten, my mamy tutaj chłodnię jeszcze swoją. Ja mogę tam potem pójść tutaj.
O nie, nie widzę jak drzewo.
No, ogólnie widzicie, tu nic nie ma.
Ech, dobra, dziwne, że każdy z nas.
Chłopaki, idę się wysrać. A nie, nie, ja tam nie chcę, ja chcę być z wami, ja się boję takich gier, jak jestem sam.
Dobra, ja już biorę kolejny. Ja mam już food number one, już ci daję. Wyciągłem go właśnie
Ja już
Ja biorę
z
ci daję,
na
lodówka.
proszę.
swój.
Nie, się chłopie, ja idę do żywności, bo tam...
Dobra, ja idę do chłodni, bo mi trochę za bardzo gorąco, jak tutaj jesteś.
A nie, ja idę do chłodni, bo tam nie ma okien i się czuję najbezpieczniej.
Ale wiesz, że w chłodni właśnie.
Take a food
O, dobra.
Ja idę...
number 3.
Mam, mam. Dobrze.
To niech każdy... To ja mam jedynie numer 3, Kuba
Dajcie.
Nie, ja mam trzy.
1, a ja mam 2.
Nie, ja muszę. Dobra, zaczekajcie, ja idę po szczura.
Każdy. O nie, dobra.
Mam już go.
Dobra.
Widzieliście to?
Nie.
Co?
Coś stało. Dobra, nieważne.
Ej, co to było? Jakiś typ.
Wracamy do pracy, bo nie dostaniecie tych 2500 złotych.
Ale przecież my
Dajcie mu coś losowego, bo chłopiec zdecydowanie niezdecydowany. Dajcie mu dwójkę.
Dałem mu dwójkę.
Dałem mu trójkę. Byłem pierwszy.
Aha.
Dałem mu pączka. Ej, umiesz tak? Patrz na moją postać.
Okej. O, dobra, ja mam szczura. No proszę pana. Patrzcie, jaki sympatyczny.
<laughs> Ale sympatyczne znowu.
Dobra, idę do toalety.
Dobra, sympatyczny człowiek, nie? Pick up the trash.
No.
Ej, ja idę wynieść śmieci, weźcie, poczekajcie na mnie.
Dobra, widzowie.
Nie, proszę, nie, zbierz śmieci na zewnątrz.
Jestem w i oni mnie słyszą.
Nie, ja nie chcę.
Ja tak samo na idę, żebyśmy ich nie słyszeli.
Nie, no tylko ja idę.
Dobra, jestem w toalecie, oni mnie nie słyszą. To jest pierwszy dzień naszej pracy i patrzcie tutaj, lewy górny, bo tu sobie pokazuję. Więc tak, to jest pierwszy dzień naszej pracy. No i w sumie to mega fajnie. I wracamy, chciałam wam powiedzieć. Pracujemy w Maku i to jest gierka nie horror, to jest familijna. O,
O, dobra.
O, jest.
ale była mocna sraka.
No halo, precel.
Ale mocna sraka była.
Nareszcie. Jedzenie numer 1.
Prety złapali mnie prawie. Prawie mnie złapali.
Jak to cię złapali? Co cię złapało? Nie.
No byłem w śmieci i tam widziałem go.
Co?
Okej. Dostaliśmy nasze 2,5 tysiąca. Jej! O, dzień drugi.
O Boże, a to nie za miesiąc się dostaje pieniądze?
Nie, my dostajemy za dzień, bo ta restauracja.
Nie, za dzień. O, patrz. Ej, dobra, to ja biorę mopa dla samoobrony, bo ja tutaj idę robić różne rzeczy.
O, taka są.
Ja mam, ja mam.
Jedzenie drugie.
Ale czy można jeść Oreo podczas pracy?
Nie. Tak, ale ja muszę iść teraz do łazienki z tym mopem, no dobra.
Znaczy, to
O kurde! Był tu.
Co?
Przez chwilę.
Co było?
No nie wiem, tutaj jakby ktoś tutaj był. Tutaj widzę taką ciemną postać.
Ale była czy jest?
Możliwe, że jest. Ja muszę zmopować całą podłogę w łazience, dobra.
Nie ma, nie ma.
Zmopowałem.
Widziałem jakieś oczy, ale może mi się przewidziało naprawdę.
No, pewnie ci się przewidziało.
Ja mam food 3.
Ja tutaj odbieram, więc ja lecę teraz.
Weź innego fooda, bo ja mam food 3 wydra.
A, dobra.
Weźcie trójkę. Dajcie mu trójkę.
Ale...
Okej, take customer order. O Jezu, dobra, Precelowski, idziemy, ja mam mopa.
Idę z wami, idę z wami.
O, to jest ta czarna postać, którą... Nie, ty odbieraj, poczekaj, bo może ktoś będzie.
Nie, to jest... O nie, on nas goni! Uciekaj!
<laughs>
O nie!
Prezent!
Nie, Precelowski!
Dobra, wiecie co? Wiecie, ja nie wiem, co się stało, to był wszystko sen, ale dzisiaj jest pierwszy dzień pracy. Uff, jak dobrze, że to był tylko sen. Dobra, czekamy na Foczka i Wydraż, przyjdą z powrotem.